Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na ostatnią majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Na naszym pielgrzymim szlaku w końcu udajemy się przed oblicze Czarnej Madonny. Dodam, że ten obraz, który jest w naszym mini studio Team Totus Tuus, ta ikona została przywieziona z Jasnej Góry. Na temat Matki Bożej Częstochowskiej można mówić godzinami. Chciałbym się odnieść do papieża Franciszka, który w 2016 roku z okazji Światowych Dni Młodzieży, które odbyły się w Krakowie, odwiedził także Jasną Górę i tam podczas mszy świętej, kiedy okadzał wizerunek Matki Bożej, kopię tego cudownego obrazu, był taki stopień i on tak troszkę się potknął, przewrócił. Potem pytany o to, dlaczego tak się stało, powiedział, że zapatrzył się w to oblicze, zapatrzył się w te matczyne oczy. I niech właśnie ta postawa papieża Franciszka nam towarzyszy, zapatrzenie się w oczy Czarnej Madonny. Jest to bardzo piękne, głębokie, przejmujące i pełne miłości spojrzenie. I tego Wam życzę, abyście każdego dnia byli zapatrzeni w oczy Matki Najświętszej. Dlaczego? Bo w oczach widać serce. Bo w oczach widać serce pełne miłości. I mam nadzieję, że te nasze majowe rozważania będą przynosiły takie owoce jeszcze większej miłości do Matki Najświętszej po to, aby być jak Maryja i żeby z Maryją iść do jej Syna, do Jezusa Chrystusa. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy angażowali się w te nasze nabożeństwa. Jeżeli kogoś pominę, to bardzo przepraszam. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dali piękne świadectwa wiary, nadziei, miłości, miłości do Matki Najświętszej i do jej Syna Jezusa Chrystusa. Naprawdę przede wszystkim podziwiam te osoby za odwagę. Niektórzy po raz pierwszy stawali przed kamerą i mówili: proszę księdza, stresuję się, ale robię to dla Matki Bożej, na świadectwo. Bardzo dziękuję wszystkim, dzięki którym mogłem odwiedzić część tych kościołów na szlaku pielgrzymkowym, wszystkim księżom proboszczom, wikariuszom, panom kościelnym i innym, którzy umożliwili te wizyty.
Dziękuję naszemu montażyście, dziękuję księdzu Łukaszowi, który nagrał śpiewane litanie ku czci Matki Bożej, także księdzu dyrektorowi Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, zarządowi, wszystkim odpowiedzialnym za grupy, wszystkim przewodnikom, tym właśnie, którzy też te filmiki promowali, rozsyłali dalej. Niech ten ruch pielgrzymkowy i z diecezji przemyskiej, ale także i z innych diecezji będzie żywy. Niech nasze serca, niech nasze stopy pielgrzymują do Matki Najświętszej. Przy Matce czujemy się jak w domu. Zapraszam do wysłuchania ostatniego świadectwa, a potem na modlitwę litanią. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.
Moje pielgrzymowanie zaczęło się bardzo wcześnie, jako nastolatka. Chodziłam z Suwałk do Wilna. Tam Maryja była obecna w moim życiu i jak poszłam pierwszy raz, byłam na bezrobociu. Nic nie miałam, z pustymi rękami poszłam. Tam po takim pielgrzymowaniu w pierwszym roku nastąpiła, że dostałam pracę i pielgrzymowałam dalej. Oczywiście lata leciały, założyliśmy rodzinę z mężem tutaj obecnym. No i pielgrzymowanie się troszeczkę skończyło, była przerwa. W 2023 roku pojawiły się problemy zdrowotne u męża, które skończyły się operacją bypassów i to był marzec. Przed pielgrzymką do Częstochowy, która wychodzi z naszego kościoła Świętego Wawrzyńca z Radymna, moja córka zdecydowała, że pójdzie. Mama, idziemy na pielgrzymkę. No dobrze, córko, idziemy. Okazało się, że nie miałam urlopu, bo akurat w innym terminie urlop był. Poprzesuwałam urlopy. Moja koleżanka do mnie mówi tak: słuchaj, córka jak skończy 18 lat, niech sobie idzie. A ja do niej mówię tak: nie, idę z nią. Ona jak będzie miała 18 lat, już mnie nie poprosi. Decyzja była szybka i z Kingą tutaj obecną poszłyśmy obie na pielgrzymkę. Wiele cudów doświadczyliśmy na tej pielgrzymce, ponieważ na jednym z noclegów, która pani nas gościła, okazało się, że jak wstałam rano, zapytała mi się, co myśmy zrobili Ja pytam się, a o co chodzi? Myślę, matko moja, może myśmy coś zrobiły jej. Okazało się, że jej syn, który się urodził 2 lata wcześniej, żadnej nocy nie przespał. To był cud, z którym się dzieliłam na trasie. To była rodzina Ulmów. Dziecko po raz pierwszy po 2 latach usnęło. Spokojnie przez noc. Oczywiście zaraziliśmy się pielgrzymowaniem. W następnym roku decyzja była normalna, że idziemy. I tu obecny syn przyłączył się do nas. Ale to nie wszystko, ponieważ do Częstochowy dołączył mój mąż, który ostatni odcinek szedł z nami, gdzie byliśmy bardzo szczęśliwi, że mógł wytrwać i mógł przejść te kilometry. I to jest cud, to jest łaska, bo to nie jest, można sobie zaplanować takie rzeczy. To się nie planuje, to się po prostu, to jest łaska. Po tylu latach, gdzie chodziłam do Suwałk, stwierdziłam, że to jest wielka łaska, którą jesteśmy obdarzeni dla te wszystkie osoby, które idą. To nie jest nam dane tak o, to jest wielka łaska. Najtrudniejsze podczas pielgrzymowania to jest myśl, czy dojdę. To są słabe nogi czasami, bąble, siedzenie w karetce i pielęgniarki przebijają, a ty chcesz iść. To jest takie troszeczkę dla nas, pielgrzymów, no w sumie bolesne, bo człowiek by chciał iść, a tutaj tu bąbel, tu czasami spragnienie, tu czasami łzy, bo już nie dam rady. I czasami jest ciężko.
Ja chciałbym jeszcze to powiedzieć, że był taki ratownik, co każdy kilometr, co jeden etap zawsze witał nas piątką, tak żeby pocieszyć.
Pielgrzymka młodym daje dużo, ponieważ można się rozerwać, można dużo nowych znajomości poznać, dużo ludzi, jak i również po prostu sprawdzić siebie, czy się da radę dojść.
Jeżeli masz pustkę w sercu, jeżeli nie wiesz, co z życiem zrobić, jeżeli masz wiele trosk, daje siłę, daje wzmocnienie. Tak jak 12 dni, które idziemy, w bólu, w cierpieniu, we łzach czasami, w deszczu, w słońcu, w spiekocie. Ona może dać siłę, może przywrócić nadzieję, może przywrócić radość, a dla cierpiących, którzy leżą, bo są takie osoby, które nie mogą iść, daje naprawdę dużo, dużo łask.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, Módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.